Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę, jak zrobić słupek nakładany na lewo, zwany inaczej reliefowy, wypukły, robiony od tyłu. Mam już tutaj przykładowo zrobiony rząd słupków i teraz robię dwa oczka w górę, przekręcam robótkę i zaczynamy robić słupek nakładany na lewo. Nawijam nitkę na szydełko i teraz od spodu robótki wbijam się między słupki i między kolejne słupki, czyli tak, żeby mieć jeden słupek też w tej chwili nałożony na szydełko. Chwytam włóczkę, przeciągam pod tym słupkiem, mam 3 pętelki i znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Mamy już zrobiony jeden słupek nakładany na lewo, inaczej robiony od tyłu. I znowu nakładam włóczkę na szydełko i teraz wbijam się od tyłu, tak żeby zahaczyć kolejny słupek, czyli od tyłu między te dwa słupki przechodzę szydełkiem między kolejne dwa słupki i znowu chwytam włóczkę, przeciągam pod tym słupkiem i robię słupek. Znowu nakładam włóczkę. Teraz muszę wziąć ten słupek. Tak, wkłuwam się między słupki i znowu.
Tak mniej więcej wygląda teraz ta robótka z obu stron.